Komisję rewizyjną zaniepokoiły słabe wyniki ze sprawdzianu klas szóstych, szczególnie w szkole podstawowej nr 1 w roku 2012-13. I zdaniem komisji uzasadnienie niskiego wyniku uczniów podane przez panią dyrektor w przedłożonej informacji jest mało przekonywujące i powierzchowne, ponieważ warunki pracy obu szkół podstawowych są porównywalne. Może ja uzupełnię tam króciutko. Chodzi nam, że no, w tych wyjaśnieniach jest, że stresowały się dzieci na hali, no ale tak samo na hali pisali w jedynce i w dwójce.
Ale po raz pierwszy może, przepraszam.
No ja wiem, ale można było, że tak się wyrażę, próbny egzamin też już na hali przeprowadzić i wtedy nie byłoby problemu, myślę. No ale, no i taki drugi niepokojący punkt, że tam się pani dyrektor odnosiła do ilości uczniów w klasach szóstych, ale to te warunki są rzeczywiście bardzo porównywalne, a bo tam raptem o jedną osobę w jedynce było więcej, ale mówię, że to te dwa punkty nas najbardziej zaniepokoiły i one nie mogą mieć aż tak dużego wpływu na tak dużą różnicę między jedynką a dwójką. Do tej pory to, że jedynka albo dwójka zawsze wypada, jedna szkoła lepiej, druga gorzej, to tak było i to z tym się trzeba pogodzić, ale żeby te wyniki były aż tak bardzo różniące się, to to nas właśnie zaniepokoiło. No i z drugiej strony bardzo się cieszymy, że został od razu podjęty program naprawczy w tym kierunku. Dziękuję bardzo.
Poradni psychologiczno-pedagogicznej w szkole podstawowej numer 2. Ile opinii było? Bo tu było, że 20 opinii, czy 38, to tam bodajże procent tam było tej informacji, a w szkole numer 2?
W szkole podstawowej numer 2 dwóch uczniów pisało sprawdzian z orzeczeniami i trzech z opiniami, czyli razem 5 osób.
Rzeczywiście sytuacja jest niepokojąca i z panią dyrektor rozmawialiśmy, przeprowadziłem rozmowę na ten temat. Będzie ten plan naprawczy i ja mam taką prośbę, żebyśmy poczekali, jak pani dyrektor ten plan naprawczy sporządzi. Popatrzymy na to, my na pewno jako organ się temu będziemy bacznie przyglądali, bo to po raz pierwszy rzeczywiście, panie przewodniczący i pani dyrektor, jest taka dysproporcja znacząca.
Ale jak sami wiecie, zależy to też od, że tak powiem, wielu, no powiedzmy tak, od trzech czynników zależy tak naprawdę wyniki uczniów, tak? Czyli pierwszy to jest zdolność i możliwości ucznia, to jest pierwszy czynnik. Drugi czynnik to jest, proszę Państwa, praca szkoły i to jest czynnik, na który myślę mamy największy wpływ. I trzeci czynnik to jest wsparcie rodziców i środowisko, w którym dziecko przebywa. My na pewno poprosimy panią dyrektor, żeby nam przeprowadziła bardzo szczegółową analizę, bo oczywiście liczba oświadczeń o niczym, o, przepraszam, o opinii o niczym nie świadczy, bo niektóre opinie mogą utrudniać i zaniżać poziom konkursu, a niektóre mogą wpłynąć na jego podwyższenie, bo na przykład dyslektyk pewnie dłużej pisze pół godziny sprawdzian, albo któremuś tam się nie liczy błędów dziecku, które ma jakieś tam wady. Czyli my to wszystko, wierzcie mi, przeanalizujemy. Myślę, że będzie program naprawczy niebawem i wtedy w komisjach przedłożę analizę i będziemy mogli dyskutować nad tą sprawą, bo dzisiaj my jako organ nie jesteśmy uprawnieni do oceny merytorycznej szkoły, tak? To dokonuje kuratorium. Z kolei poziom ten nie jest aż wymagający ingerencji dzisiaj kuratorium, ponieważ jesteśmy poprzeczkę wyżej niż obligatoryjny poziom, w którym kuratorium dokonuje kontroli. Ale żeby zapobiec ewentualnej sytuacji, bo nie znamy dzisiaj przyczyn, żeby te przyczyny wyjaśnić, pani dyrektor została zobowiązana do sporządzenia planu naprawczego. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, my też zauważyliśmy ten problem, jaki wynikł w szkole numer 1 i też podjęliśmy z panem burmistrzem takie konsensus, że do końca roku chcemy, żeby pani dyrektor to przedstawiła ten plan poprawy tych wyników i wdrożyła go, a no, po nowym roku może rozważymy, żeby może kurator pokazał jakieś rozwiązania. To była nasza.